From Wisconsin.
Pytanie z Wisconsin.
My son, who is seventeen years old, believes he's attained all his happiness this world has to offer.
Mój siedemnastoletni syn uważa, że osiągnął pełnię szczęścia, jaką ten świat może mu zaoferować, i dlatego kilka razy próbował popełnić samobójstwo.
And he's attempted suicide several times. As a mum, how can I help him?
Jak mogę mu pomóc jako jego mama?
Oh, there's much more happiness than uh, we can even imagine.
Na świecie jest o wiele więcej szczęścia, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić.
So, <coughs> what I would encourage him to do, because he's in the United States, I do travel around, and the next trip to the United States is for the eleventh Global Conference on Buddhism in Zellerbach Hall in Berkeley.
Zachęciłbym go do odwiedzenia globalnej konferencji poświęconej buddyzmowi, która odbędzie się w Zellerbach Hall w Berkeley. Mieszkacie w Stanach, a tak się składa, że też tam będę.
And there's even this, this one uh, girl, Sarah, I don't know if she's listening, but you know, she was, I don't mind saying some of her stories, I think it's actually on the online, that she was, her, what was it, her father committed suicide, then her mother died a short time later, and then uh, she was just really lost.
Pamiętam pewną dziewczynę, Sarę. Nie wiem, czy teraz nas słucha. Nie mam oporów, żeby opowiedzieć jej historię. Wydaje mi się, że jest nawet dostępna online. Jej ojciec popełnił samobójstwo, a niedługo potem zmarła jej mama. Sara czuła się bardzo zagubiona.
And then <laughs> someone said, look at Ajahn Brahm's talks.
Wtedy ktoś jej powiedział: posłuchaj mowy Ajahna Brahma. I wysłuchała jednego z moich wykładów, po czym stwierdziła: w porządku,
And so and she listened to one of my talks, and she said, it's okay. These things happen. Life is not perfect.
takie rzeczy się zdarzają, życie nie jest idealne.
And what I actually said and how I said it just really got into her.
To, co powiedziałem w tej mowie i sposób, w jaki to powiedziałem, naprawdę do niej trafiły.
And so she is at peace with what happened to her.
Dlatego łatwiej jej było pogodzić się ze śmiercią mamy i taty.
Her mum and dad both passing away. And so she has, because she um, uh, sent a little video to the organizers, she has free tickets to get to this little conference.
Przed konferencją wysłała do organizatorów krótki filmik i dostała darmowe bilety.
I think, I think many people get free tickets if they want them.
Myślę, że dużo osób dostaje darmowe bilety, jeśli chce.
But this is um, how you can learn other ways of happiness.
Ale nie wszyscy o tym wiedzą.
There's more to life than seventeen years of age and scratch the surface of understanding, wisdom, happiness, service to others.
Życie kryje w sobie więcej niż siedemnaście lat doświadczenia, podczas których zdołasz zaledwie liznąć trochę wiedzy, zrozumienia, szczęścia, pomagania innym.
So that's in the end of June. Uh, Lisa, Wisconsin's not that far.
Liso z Wisconsin.
It's on the same continent somewhere.
Konferencja jest pod koniec czerwca. To nie jest aż tak daleko.
So from there to San Francisco. So, Lisa, send your son over to Wisconsin.
Odbywa się na tym samym kontynencie. Liso,
Over, from Wisconsin over to, to, um, to um, uh, Berkeley, to the conference on meditation.
wyślij swojego syna do Berkeley na konferencję o medytacji.
I'll be very happy to talk to him
Z chęcią z nim porozmawiam i pokażę mu, jak zacząć się uśmiechać.
and show him an even better way of smiling. Very happy to do that.